Jesteś najlepszy, Kuba. Najlepszy. Każdy chce być tobą. Każdy.
Ej, Kuba, ale ty już zacząłeś?
Nie, nie nagrywaj tego, no.
A, kurde, sorry, dobra. Jak to się wyłączy?
Polski Matthew Mercer. Polski Matthew Mercer. Masz?
Tak? Dobra, no to akcja.
Dzień dobry. Mam dzisiaj dla Państwa coś specjalnego. Nasze sekreciki. Chodźcie, chodźcie, coś Wam pokażę. No to my. Najlepszy kanał RPGowy w Polsce.
Ale to co, ty będziesz to nagrywał teraz? A ty żartujesz sobie?
Fake it till you fake it, tak? Polskie Critical Role. Film dokumentalny. Netflix się zainteresował. Czym się wyróżniamy na tle innych grup? I widzisz, i to jest bardzo dobre pytanie. Robimy głębokie postaci z krwi i kości, światy oryginalne, twórcze, inkluzywność, storytellingowo, tak?
No, czyli tak jak każda z grup.
<laughs> Każda, każda, każda. Ile może być tych grup też? <laughs> Kto mógł wpaść na to, żeby nagrywać RPG? Bo nie ma ich dużo, nie? Cześć. Wiesz, chciałem ci powiedzieć, że to jak grasz, to widać po prostu, że masz talent.
A skąd wiesz? Nigdy nie graliśmy razem.
A nie, to jest chemia. Taka intuicja dobrego MG. Czuję po prostu, że graczka jest dobra.
Siema!
Kurwa mać, kto go zaprosił?
Ja. No to mój chłopak, więc myślałam, że jest zaproszony.
Siema, Kuba!
Cześć!
<laughs>
A mnie też tak czujesz?
Tak, tak czuję.
Zawsze na mnie lecą.
Czemu tu jesteś?
Wiesz czemu. No bo Ada tutaj jest, nie? No, wiesz, jaka jest Ada. Przyciąga jak magnes, rozgrzewa jak żelazko, czerwony jak cegła. No i nie miałem za bardzo nic do roboty. No, a usłyszałem, że tutaj coś się dzieje, nie? Wiesz, że jestem takim gościem, co lubi być tam, gdzie coś się dzieje. Wtedy dokładnie wiesz, co się dzieje. Ada jest fajna.
Jak się tutaj znalazłaś?
Obiecywali darmowe przekąski, na przykład jeżyki, delicje, paluszki i inne. Na początku bałam się, że to jest MLM, ale Aga powiedziała, że nie. No i potrzebowali piątego gracza, ale głównie to jeżyki. Chcesz jeżyka?
Nie dotykaj.
Kochani, zanim zaczniemy, ja chciałabym, żebyśmy sobie omówili BHS-y. Przygotowałam informacje. Zacznijmy może od triggerów, a potem przejdziemy do zasłon i tego, czego nie chcemy poruszyć.
Aga, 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 Aga. Przecież nie jesteśmy w przedszkolu. Nie musimy rozmawiać o takich rzeczach.
Aga, Aga, Aga. Przedszkole.
Zamknij się.
Dobra.
Myślę, że to jest jednak ważne, żebyśmy wszyscy mogli się czuć przy stole bezpiecznie i żebyśmy wiedzieli, co...
Aga, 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 Aga. Przecież jesteśmy dorosłymi ludźmi.
No właśnie.
Jak ktoś będzie miał problem, to po prostu powie. To jest gra. Gra wyobraźni.
Kto by się miał tym przejmować?
Zamknij się.
Dobra.
Nie dotykaj.
Jestem wice-MG.
Jesteś skrybą.
Wice-MG. To jest druga najważniejsza osoba, bardzo ważna funkcja. Przeczytałam większość podręczników i znam wszystkie zasady. Możesz mnie zapytać.
No dzięki, wierzę.
Nie no, zapytaj mnie o stronę w podręczniku, to powiem ci, co jest napisane.
Myślę, że nie powiesz.
Podaj!
Dobra, druga.
A zaraz będziesz czytać?
Spis rzeczy. Przedmowa 4. Wprowadzenie 5. Światy pełne przygód, wielokropek 5. Jak korzystać z podręcznika, wielokropek 6.
No i jak tam, kochani? Gotowi na najlepszą sesję życia?
No pewnie! Znaczy tylko Aga się dalej przygotowuje, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Wiem, właśnie mi powiedziałeś, co masz na myśli. Ty, a co ona tam w zasadzie robi?
Załatwiła sobie jakiegoś nowego coacha z LinkedIna.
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 O,
Jestem elfem.
grubo.
No.
Długie uszy. Długie uszy. Jestem elfem. Elf. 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 Istota elf.
Mhm.
Długie uszy. Wiesz, no ja traktuję to poważnie. To nie jest taka zwykła zabawa. Te postaci, one mają swoje życia, swoje aspiracje, swoje rodziny. Wam się może wydawać, że to jest tak od tak po prostu, ale to jest ryzykowanie ich życia, kładąc na szali dobro ogółu ludzkości, całych cywilizacji. To nie jest zwykła zabawa.
To ty jesteś taką diwą tego programu.
Widzisz, niektórzy biorą to poważnie, a inni...
MG musi budzić szacunek, ale musi też sprawiać, żeby gracze go lubili. Być jak taki drogowskaz. Ja staram się, żeby wartości wyniesione z sesji gracze mogli przełożyć na rzeczywistość.
Dziękuję, Taurosie. Uratowałeś mi życie.
Kiedy będę w pobliżu, zawsze możesz czuć się bezpieczna.
Przy tobie jestem taka bezbronna.
Przy tobie czuję się taki potężny.
Zanurzam się w twoim męskim głosie.
Tony w twoich oczach.
Nie no, błagam was, no przecież co wy będziecie się tu tak obscenicznie obciskiwać?
No i właśnie takie rzeczy by nie miały miejsca, gdybyśmy ustalili to podczas omawiania BHS-ów i wpisali to w triggery. Komuś herbatki?
Ja poproszę.
To są najgorsze przygody, w jakie kiedykolwiek grałam. A chciałabym zaznaczyć, że grałam w sesje prowadzone przez mojego 8-letniego brata. Smutny paradoks. Grupa, która ma najlepsze przekąski, ma również najgorsze przygody. Czasem trzeba się poświęcić.
Dobra, Skiba, rzuć sobie na konsekwencje.
A, 18!
W takim razie atakuję cię.
Nie w takim razie, tylko on nie może wyrzucić 18, bo na konsekwencje rzuca kaszustką. Obiecałeś, że przeczytasz ten rozdział.
No właśnie, Skiba, obiecałeś, że przeczytamy.
No dobrze, no bawimy się.
Dobrze, ale każda zabawa ma swoje zasady, tak?
Dokładnie, zasady są po to, żeby ich przestrzegać. Szanujmy wkład w przygodę, który wkładam.
Dobra. To ja go biję za 10.
I wtedy pojawia się mag. I rzuca kulę ognia. Bęk! I drugą. Bęk, bo dodatkowa akcja.
Nie może rzucać dwóch zaklęć w jednej turze! Czy ktokolwiek, przepraszam, oprócz mnie przeczytał podręcznik przy tym stole? Czy jesteście cholernymi analfabetami, co?
No, ale aga, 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 aga.
Aga.
Nie wolno krzyczeć.
Aga. Nie wolno.
BHS-y.
BHS-y.
Gówno, nie sesja.
Gówno.
Zamknij się.
Dobra.
Tak naprawdę znam zasady. Wertowałam podręcznik wiele razy. Po prostu chcę wkurwić Agę.
Obiecywałeś, że zgarniesz ludzi, którzy też to będą traktowali poważnie, Kuba, wiesz? Naprawdę.
A co o mnie?
Ja potrzebuję przerwy.
Myślisz, że Kuba przeczytał zasady?
Jeśli mnie zapytasz, czy Kuba przeczytał podręcznik, to na 98% myślę, że nie. Ale tak jak mnie pytasz, to ja myślę, że on nic nie przeczytał w ogóle.
I on jest na klifie. I on mówi.
Ja go zrzucam!
Nie możesz. Bo on...
Znaczy, technicznie rzecz biorąc, to jest teraz jej tura, więc mogłaby chociaż spróbować go popchnąć, nie?
Może.
Nie, żeby... Bo... Nie nagrywaj teraz. Nie nagrywaj. Nie. Wujek, bo po prostu nam się trochę przedłużyło i byśmy mogli jeszcze pograć chwilę, to... Kurwa, no wiem, przepraszam, ale no, bo nie wiedziałem, że będzie tyle. To byśmy chwilę... No chwilę jeszcze byśmy...
10 minut i wydalacie.
Dobra, przepraszam.
Przepraszam.
Polish Critical Role.
To jest twój chłopak?
Dlaczego Kuba jest MG? Głównie, żeby Aga nie była. Nikomu innemu by się nie chciało.
A Kuba jest dobrym MG?
A co to jest MG?
Wchodzicie do ciemnego lasu pełnego drzew i widzicie cień olbrzymiego pająka.
Zżygała się i połknęła.
Drzew jest coraz więcej, a po nich widzicie, że chodzą malutkie pająki.
Weź nie mów tego słowa, co?
Ale którego?
No. No bo ono mnie obrzydza.
Okej. Widzicie malutkie żuczki, które wspinają się po drzewach. I wtedy... Ty, no o co ci chodzi? No zamieniłem ci żuczki na pająki, co ty teraz robisz?
Ale ją obrzydza słowo...
Drzew? Ty, no ale jak? No ja rozpisałem kampanię na walkę z drzewcami. No jesteście w lesie pełnym drzew, to jak mam nie mówić o drzewach?
I widzisz, nie doszłoby do tego wszystkiego, gdybyśmy tylko omówili B, H, S.
Nie mów tego. Nie. Masz tego nie mówić. Wychodzę! Ale wrócę. Jak zrozumiesz swoje błędy.
Ekran zostaw, ja przejmę kampanię jako wice-MG. Daj, daj. Mam zapasowy, spokojnie.
Przepraszam.
No, kiedy pojawił się temat pająków, to poczułem, jak leje się po mnie pot. Ciężko mi było oddychać i miałem taki ucisk w klatce piersiowej, więc w sumie nie wiem, po czyjej stronie jestem.
Ja bardzo wierzę w ten projekt. I głównie dlatego, że Kuba namówił mnie <laughs> do rzucenia etatu w teatrze.
To my, AktoGry. To my, AktoGry.
Powiedział, że marzenia się same nie spełniają, że pieniądze same nie przyjdą. La, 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 la.
Przyjdą same.
Że przyjdą same, że pieniądze same przyjdą, jak się będzie goniło za marzeniami. Znaczy, nie powiedział, że chodzi o jego marzenia i moje pieniądze na mikrofony. Ale ja bardzo wierzę w ten projekt.
Dobra, poszło tylko na spodnie.